Piękne niebo. 7:15 rano. Siema. <laughs> No to budź mamę. Mamo!
Mama. Mama. Ma. Ma.
Ma, no budź się, mama.
Bardziku.
I tu jeszcze filmik kręcimy.
Mama! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Tak ci się podoba? W kamperze? No śpiewaj. Facebooki, internety, o, gnojowóz wszędzie. Musi być. Przyjechał z Czech, już wraca. Teraz to dopiero leje. Idziemy się spakować i spadamy stąd. Jedziemy do Sopotu. Tak się nie da.
Jak ludzie.
Niestety. Basiula, jak ci się podoba na kempingu? Na Helu? Co?
Nie chcę nic mówić w ogóle.
Jest cudownie. Klucze, Basiula. Ty masz. Ty masz klucze, wyciągaj.
O, tak to wygląda. Disco polo już w głośnikach słychać.
Słuchaj, już nie chcę tam wjeżdżać, tam jest błoto.
Dobra, to co mam otworzyć pakę najpierw?
Nie wiem. Muszę ją przebrać.
Cyk, otwieramy pakę.
Co?
Dla odmiany trochę deszczu.
Tata.
Matylda, żyjesz?
Wszystko ma mokre.
Wszystko mamy mokre, wszystko, wszystko. O, tak to wygląda. Po prostu się leje z nas. W tej sytuacji po prostu jedziemy do Sopotu. Tu nie ma sensu już siedzieć.
Mama.
Zresztą, gdzie byśmy się wysuszyli? Nie wiem, paka też jest mokra. Nalało się pod tą płytę podłogową, tak samo.
Chodź, chodź już.
Jest słabo. No dobra. Ruszyliśmy w stronę Sopotu. Pogoda bez zmian. Pod makiem też pada. Na szczęście już nie stoimy w korku. Nie wiem, ile na helu staliśmy, ale naprawdę długo. Dobra, lecimy dalej. Widzicie, jaka rzeka wypływa z lasu?
Nie ma. Nie ma.
Czego nie ma? Jesteśmy pod domem.
Nie ma.
Dojechaliśmy. Jesteśmy w Sopocie. Zobaczcie, jakie kałuże. Ja już mam dosyć. Idę się wysuszyć.